Już jako dziecko wierzyłem, że jesteś moją ucieczką. Wszystkim, co dobre, co zabija problem, bez ciebie tu przeszłość, bez ciebie tu przyszłość zamienia się w przeszłość. I mówiąc o przyszłości, o przeszłości, ja miałem okazję z jednej strony podziwiać, jak Klaudia z ładnej dziewczyny stawała się piękną kobietą, a z drugiej mogłem się też przekonać, że wiele rzeczy u niej się nie zmienia. To, ile w niej dobra, empatii i motywacji w dążeniu do naszych i swoich celów.
Kocham cię nad życie, nie przestanę. Zawsze zrobię dla ciebie wszystko. Jesteś najwspanialszym, najzabawniejszym i najbardziej ambitnym facetem, jakiego znam. Jestem dumna, że od dziś mogę nazwać cię swoją, twoją żoną.